Cześć, dobry. Pablo Picasso to postać frapująca, tym bardziej wobec faktu, że w kwietniu bieżącego roku minęła pięćdziesiąta rocznica jego śmierci. Hiszpan uwielbiający kulturę francuską, który mały ślad odcisnął w historii Śląska, kiedy przybył do Hali Ludowej na wystawę ziem odzyskanych em, i stanął pod wrocławską Iglicą. Ale będzie gościł również w Muzeum Ziemi Prudnickiej ze swoją wystawą Ludzka Komedia. Pablo Picasso bowiem od najmłodszych lat zainteresowany był Honoriuszem Balzaciem. I na kanwie twórczości wielkiego dziewiętnastowiecznego realisty, powieściopisarza, dramatopisarza tworzył, inspirował się nim. Balzac stanowił dla niego wzór do tego stopnia, że mieszkał nawet, wynajmował mieszkanie, w którym toczyła się jedna z akcji powieści Honoriusza Balzaca Nieznane arcydzieło z tysiąc osiemset czterdziestego piątego roku. Znając uwielbienie Picassa do Balzaca, jeden z jego wydawców poprosił go, aby ten do ludzkiej komedii namalował ilustrację. A ludzka komedia to zbiór opowiadań, powieści, esejów stu trzydziestu siedmiu, które mówiły o okresie restauracji Bourbonów, o problemach społecznych, problemach politycznych, pieniądzach, władzy, życiu rodzinnym, ojcostwie, macierzyństwie, ale także sferze erotycznej. Pablo Picasso, wywiązując się z owego zadania, stworzył sto osiemdziesiąt rysunków i szesnaście kolorowych litografii. Te kolorowe litografie, odbitki Z oryginalnych matryc litograficznych będą gościły w Muzeum Ziemi Prudnickiej. Dlatego już dzisiaj zapraszamy Państwa do Galerii Hanny Bakuły-Noba na wystawę, na wernisaż wystawy Ludzka komedia Pabla Picassa, która odbędzie się szesnastego kwietnia o godzinie siedemnastej. Natomiast wystawę będzie można oglądać nieopodal Prudnickiego Rynku do trzeciego maja bieżącego roku. Już dzisiaj zapraszamy, abyśmy wszyscy wspólnie uczcili pięćdziesiątą rocznicę śmierci wielkiego twórcy.
Dzień dobry. Pan Tadeusz Kaczmarczyk. Panie Tadeuszu, co tutaj się dzieje i co to za galeria?
To dzień dobry państwu, panu. No, znajdujemy się w Galerii Sztuki Hanny Bakuły. Pani Bakułowa jest malarką, pisarką, choreografką. I znajdujemy się w sali, w budynku w, w, Z osiemnastego wieku. Wybudowany został w tysiąc siedemset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Proszę spojrzeć na sufit.
No właśnie, właśnie, właśnie zwrócił na moją uwagę ten sufit.
Proszę spojrzeć na sufit. Proszę spojrzeć.
I to jest oryginalny sufit?
Tak, tak.
Wow! I kto tutaj to czym namalował, jak pan sądzi? Bo to są piękne tutaj jakieś te sztukaterie. To nie są sztukaterie, to są malunki.
To, to, są, to jest odnawiany. On tak wyglądał.
Niesamowicie. To chyba mało kto wie w ogóle, że tutaj takie rzeczy się dzieją. Budynek z osiemnastego wieku.
Tak, z osiemnastego wieku.
Wow. A teraz się mieści tutaj wystawa prac.
Panny y, Hanny Bakuły.
A, więc...
Jest, pani Bakułowa jest pisarką, malarką, choreografką. Specjalizuje się w portretach przeważnie.
Mhm.
Tutaj, tutaj jest autoportret z barankiem pani Bakułowej.
Mhm. Wow.
W, w, w tej sali, w tej galerii mamy dwa obrazy na jedwabiu i ten obraz Agata w lustrze.
No, ja myślę, że tutaj trzeba przyjść, żeby to poglądać nie przez tą kamerę, którą trzymam w ręku, a osobiście.
Tak, tu jest Kora z mężem, Sipowiczem.
Dlatego... A, też widzę aurorkę nad głową.
Kuszenie świętego Antoniego.
Ale masz szpony, Kora. No to też ciekawe. Ko- Kora widzę, że też ubrana w plenerze, ale to nie jest raczej strój yy, plażowy.
Tak, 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 tak.
<laughs>
Tutaj to już są karty z tarota, bo pani Bakułowa specjalizuje się też w, w tarocie.
A, to już wszystko jasne jest dla mnie. Że tak powiem duchowo. A.
Tak. Tutaj mamy portret podwójny.
O wow.
Mężczyzny. To jest mężczyzna. Wygląda jak kobieta, kobieta z mężczyzną, ale jest mężczyzna. A tutaj mamy taką spokojną ciszę przy fontannie.
Przy burzy, bo te, widzę też te pazury tutaj tego lamparta.
No tak, tak, tak.
Też się zaczajonego tygrysa.
Tak, i język.
No właśnie.
No i pani Bakułowa specjalizuje się jeszcze w, w ceramice.
Aha, i to jest to.
Tak.
No takie...
Tutaj mamy barana, tutaj mamy auto, autoportret Sfinksa.
Mhm. A tutaj co to jest?
Tu jest epizod ze Stanów Zjednoczonych, jak przebywa w Stanach Zjednoczonych, re, relikwiarz nowojorski.
A, to też ciekawostka, gdzie to widziała i co to za ją zainspirowało do tego.
Tak, tutaj jest autoportret yy, etrus, yy, etruski.
Jak spogląda charakterystycznie w jedną stronę.
Ceramika.
Wow.
To jest Nike.
No to już trzeba mieć sporo wyobraźni, jak dla mnie. A nie, tutaj, dobrze. O, w ten sposób.
Tak, tak, jest, jest, jest.
Ja nie, ja nie byłem w stanie uchwycić tego.
Jest, tutaj jest y, ryba, tu jest niby twarz kobiety.
Okej. Tak, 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 tak. Wow. I to będzie...
A tu jest pani Bakułowa się, no, taka autoportret zrobiony.
A. Taka szczęśliwa, zamyślona.
Jest portret z siedemdziesiątego roku, to pani Hanna Bachłowa miała dwadzieścia lat, autoportret.
Wow. Niesamowicie, no.
Ładna kobieta.
Ale oddaje rzeczywiście, oddaje.
Ładna. Tutaj jest y, autoportret z dziewięćdziesiątego siódmego roku.
To już tak bardziej dojrzalsze ewidentnie tutaj bardziej.
Tak, tak, tak.
Mhm. Wow.
Tutaj mamy Orfeusza Damskiego.
I to w, w każdej chwili, w każdej chwili tu jest to otwarte.
Pastel.
Od której, w jakich godzinach?
Od, od, dwunastej, od y, godziny dziesiątej do szesnastej w tygodniu, a w soboty od y, dwunastej do osiemnastej.
Aha. Wow. Ona, ona w Warszawie pewnie mieszka teraz, nie?
Tutaj
Głównie.
tak.